Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Słuchajcie, zauważyłem, że dość dużo czasu spędzamy tutaj w zachodniej części rezerwatów Kolorado. Myślę, że czas ruszyć dalej przed siebie, chociaż zwierzaki nam na to nie pozwalają. Jesteśmy dokładnie tutaj w tym miejscu, właśnie to są zachodnie krańce tego rezerwatu. Ja będę się chciał udać na południe do tego punktu obserwacyjnego, odległego o aż 2,20 kilometra. No jest to dość sporo, ale myślę, że jeżeli pójdziemy sobie na wprost, to będzie znacznie szybciej. Jak sami widzieliście w poprzednich odcinkach, te tutaj rejony, no to są, obfitują w różnorakie zwierzęta, między innymi wapiti, niedźwiedzie, pumy, mulaki, no praktycznie całe tutaj zwierzyniec, na indykach kończąc. Ja myślę, że czas już ruszyć tutaj dalej, bo nie możemy tak cały czas siedzieć w jednym miejscu. No czas ruszyć na północ i później udamy się na wschód i zostały nam dwa tutaj punkty obserwacyjne. Ja póki co siedziałem sobie tutaj na ławeczce, wypiłem sobie herbatkę, popiłem kakałkiem i <laughs> mogę ruszać w drogę. Pełni sił, obładowany najlepszymi broniami, między innymi muszkiet oraz Anderson na mniejsze zwierzaki, więc czas ruszać w drogę. Ja właśnie zastanawiałem się, czy nie iść w ten sposób tutaj w te rejony, bo tutaj może być bardzo ciekawie. Tylko kurczę, jak znowu będzie tutaj, zobaczcie, wokół tych jeziorek to aż roi się od zwierzaków, między innymi właśnie wapiti, tu jest bardzo ich dużo. Więc kurczę, będzie mi to no po prostu trwało gdzieś ze dwa odcinki. Ja chciałbym ruszyć dalej tą fabułę, znaczy fabułę już nie ruszę, ale bardziej tutaj chcę przyspieszyć moje zwiedzanie i odkrywanie punktów, które mam tutaj zostały. No tutaj niby, że są te punkty obserwacyjne 3, ale tu oczywiście, jak wiecie, tu będą jakieś schroniska, jakieś ambony czy jakieś punkty informacyjne. Dobra, nie ma co przedłużać, ja idę przed siebie do kolejnego punktu. Kurczę, to będzie daleko, ale poczekajcie, ja sobie zerknę. No tutaj jeszcze dalmierz nam nie pokazuje, co tam jest, bo jest rozmazane, a ja nie mam zbytnio dużego zasięgu. No jak widzicie, puma, no kurde puma, no. To jest właśnie takie polowanie tutaj. Chcę iść dalej, chcę się posuwać do przodu, a tu jakiś ciekawy zwierzak nam się pojawił. Kurczę, chciałbym lornetkę, ale nie mogę lornetki wyciągnąć. Mam, raczej dalmierz. Tu gdzieś kociak się odzywał, samiczka.
Jest. Niewielka. Nie wiem, czemu tak zapieprza. Może zwolni na chwilę. Kurczę, no widzicie? O, teraz. Chyba trafiłem. Pocisk kulowy. Poszedł, ale nie, ona cały, cały czas do góry biegnie. No i widzicie. Chyba dostała. No i widzicie, tak to wygląda, bo nie skończyłem, co mówię. I znowu muszę się wracać. O, i teraz nie mogę wejść, nawet sprawdzić. Trafiono w organ nieżywotny. Ja podejrzewam, że ona będzie niedaleko. Możemy ją zebrać. Plamka dość duża, średnie. To super. Żal mi było tego mitycznego, jak pewnie pamiętacie. Gdzieś tutaj polowałem. Tu w tym rejonie. Tutaj właśnie mityczna puma szła, no i nie udało się, nie trafiłem jej, była zbyt daleko. O, jest, okej, mamy pierwszą pumę. Już w czwartej minucie nagrania. Ładna kicia. Oho. Mulak. Jest dość blisko. Ale wiecie co, mam go gdzieś. Idę przed siebie, bo muszę w tym odcinku dotrzeć do tego punktu obserwacyjnego, a droga przede mną daleka. Zastanawiam się, czy nie wsiąść na kłada, no ale kurczę... Może po drodze będę polował na jakieś zwierzaki. Po prostu będę szedł do tego punktu, nie będę się cofał. Może przed sobą jakieś zwierzaki będę widział i będę polował na nie. A tam co jest? Poczekajcie. Myślałem, że tu są jakieś zwierzaki leżą pod tym drzewem. Dobra, wiecie co? Ja się na chwilkę rozłączę. Odezwę się, jak tylko zobaczę coś ciekawego. Słuchajcie, upłynęło zaledwie kilka sekund, jak widzę pumę przed sobą. Ale bardzo łatwa, tylko... Cholera, 205, a ja mam amunicję. Spróbuję ją tutaj odstrzelić. No i gdzie ona jest? Jest. Podejrzewam, że trafiłem. Ona biegnie w moją stronę chyba. Tak mi się wydaje. Poczekajcie, tak? A nie, biegnie do góry.
A miałem już strzelać z Andersona, poprawiać. Dobra, udało się. A co tak się tak wydziera? Mi za plecami jakieś mulaki. Mnie interesuje puma. Udało się ją upolować. Tu jest troszeczkę wyżej. No jak widzicie, zmierzając do punktu obserwacyjnego, jakieś zwierzaki nam się trafiają, więc jest w porządku. Kolejna zdobycz. Odległość 175 metrów. Super. Super. Dobra, jeszcze mam tam dwa pociski. Więc jest spoczko. Pójdę sobie tą dolinką. Tu coś mogę ciekawego na pewno spotkać. Ale mnie wkurza ten mulak. Ale coś ostatnio niedźwiedzi tutaj nie widziałem. Póki co dwie pumy, mulaki, wapity jeszcze nie ma. Ale niedźwiedzie gdzieś się zapodziały. Aha, tu mamy cały czas ślady pumy. Puma rzadko się odzywa, kurczę, i pasuje wypatrzeć tutaj samczyka. Biegnie kłusem. Czy nie tak szybko, nie usłyszał mnie? Co jemu się tam dzieje? O jasna cholera, mityczna puma. Tylko zaraz. Kurde, amunicja. Taka okazja, może po prostu ten mulak mi chciał powiedzieć: LOFT, odwróć się i zobacz, co tu mam. Ja sobie tutaj, chociaż żebym miał odległość 200 metrów. 223, kurde, 215 nawet. Albo nie, 223 metry, nie bardzo mogę dokładnie odmierzyć. No już widzę, dzięki. 204. Spróbuję z tej wody strzelać, tylko żeby ona mnie nie zauważyła, bo mityczny poziom trudności, no to kurde, to jest naprawdę ciężko upolować takiego zwierzaka i trzeba mieć dość dobre doświadczenie. Może coś z tego wyjść. Amunicja jest w porządku. Jeszcze odmierzę. 186 metrów. Dobra, tylko teraz tylko trafić. Wiecie co? Ja spróbuję strzelać bez lunety.
Nie, żartuję. Zakładam lunetę. Nie ma sensu. No i dobra, moi drodzy, będziemy zaraz oddawać strzał. Dobra, poszła. Podejrzewam, że trafiłem. Teraz chcę coś zobaczyć jeszcze. Amunicja. I da się tak? Nie, myślałem, że jeżeli wezmę inną amunicję, to szybciej przeładuję, ale tak jednak się nie stało. Ten mulak pewnie zwiał, ale trzeba mu podziękować. Nie mam zamiaru do niego strzelać. Szybko pobiegnę tam i zobaczę, jak ten strzał poszedł. No mityczna puma, powiem wam szczerze, że będę wypychał. Może będzie diamencik, mam nadzieję. Rzadko mi się zdarza taki zwierzak. Jest. I chyba daleko nawet nie uciekła. Jest tutaj. Kurczę, to był świetny strzał. Puma mityczna. Ale duży kociak wam powiem. Zobaczcie. Złoto, no kurde, no widzicie, znowu dupa. Dobra, wypycham. A te mulaki gdzie poszły? Szkoda, myślałem, że będzie diament, no trudno. Nie udało się. Ojejku, no widzicie, zapowiadałem, że będę się stąd ewakuował, ale tu się po prostu nie da. Ja wam tylko powiem tyle, jeżeli będziecie grać w tym rezerwacie, to polecam właśnie tutaj te dwa jeziorka. No ja tu się po prostu roi od zwierzaków, nie można nawet iść do przodu. No zobaczcie, znowu jakieś piękne samce tam widzę. Bardzo łatwy, a tamten też bardzo łatwy, ale w dupkę mógłby dostać. Wyjdę z tej palmy i oddam strzał. Mam nadzieję, że pobiegną na północ. A też tak kijowo się odwróciły, aby się odwrócił do mnie bokiem, to byłoby znacznie lepiej. A ja nie chcę trafić we wnętrzności. To byłoby spoko, one się teraz pasą, żerują. O właśnie. Strzeliłem mu w kark, a tamten? Zobaczcie, jak się zwiesił.
One też takie skołowane, nie wiedzą, co się stało. Strzeliłem mu w kark, myślałem, że trafiłem w rdzeń. A tam co? Koziołki spieprzają. Poczekajcie. Słuchajcie, tego wapiti troszeczkę pośledziłem, ale tempo krwawienia miał bardzo małe, więc rezygnowałem. Tutaj jest gdzieś owca kanadyjska się odzywa. Powiem wam szczerze, że te zwierzaki robią wszystko, byle nas tutaj zatrzymać w tym zachodniej części tego rezerwatu w Kolorado. Ja chyba sobie zmienię plany, bo będzie zaraz mała zmiana planów, bo nigdy tego miejsca nie opuszczę. Mianowicie, ja się chyba udam do mojego schroniska i zabiorę kłada, bo kurde, no nie ma tutaj szans na opuszczenie tego miejsca, aniżeli na pełnym gazie. Bo tu cały czas trafiają się jakieś zwierzaki. Dobra, ja lecę szybko do kłada, zabieram go z garażu. Będzie czerwony. Zamawiamy. Gdzie jest nasza maszynka? Już jest. Dobra, jedziemy. Tak będzie znacznie szybciej. Zobaczcie, jak kilometry i metry, znaczy metry lecą. A wiecie co? Może ja jeszcze zerknę. Tutaj może pojadę. O kurde, uwadziłem o coś. Na te jeziorko tam. Ale jednak nie, udam się mimo wszystko do tego punktu obserwacyjnego, żeby wiedzieć, gdzie są jakieś schroniska. Bo tak bezpośrednio iść, to myślę, że to będzie trochę bez sensu. Ja może pojadę tą łąką i spróbuję wjechać, o kurde, na drogę. Nie będzie mnie tak rzucać. No i będę przede wszystkim szybciej jechał troszkę. Tu gdzieś jest jezdnia. Jak dobrze pamiętam. No gdzie ta droga jest? Chyba tutaj gdzieś. No gdzie ta jezdnia? Jest, dobra, super. No, teraz drogą to będziemy zasuwać. Stoją gdzieś? Chyba nie stoją nigdzie, więc można śmigać, ile fabryka dała. Trzeba się rozglądać, czy gdzieś w krzakach policja nie stoi, bo oni lubią ostatnio kontrolować.
Akurat maseczkę mam, także spoko. <laughs> Dobra, ja zaraz do was wracam. Witam ponownie. Wiecie co, jestem bardzo blisko, tylko nie wiem, jak ja mam się dostać do tego punktu obserwacyjnego. Może po prostu objadę dookoła, bo tu jest bardzo stromo. Zaraz, zaraz. O kurczę, mamy schronisko, super. O to chodziło. Dobra. Okej, jesteśmy w schronisku. To właśnie mnie cieszy. Dobra, przejmujemy to. I spróbujemy iść tam do góry. Zobaczyć resztę ukrytych miejsc. Niby 700 metrów. A cóż to takiego? Takie jakieś wyżłobione. Cholera, poczekajcie, muszę zerknąć. Tu będzie stromo na pewno, to może ja bym objechał kładem dookoła tutaj. Dobra, spróbujemy tak zrobić. Dobra, jedziemy. Bo po płaskiej ścianie raczej nie wyjadę, tu będę zaraz skręcał. Jak widzicie, z loftem się nie nudzicie. Spontaniczne odcinki, szybkie zmiany planów, a tam co? Myślałem, że jakiś zwierzak. No tam jest jakiś zwierzak. Coś tutaj widziałem, wierzcie mi. A, mulak się kręci. Chciałem ze skoku. No co jest? Jedziemy. I pojedziemy tutaj, po prawej stronie, zaraz skręcę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Trochę kłada uszkodziłem. Dobra. I tędy. Mam wrażenie, że on jest jakiś słabawy. Tam się tylko może zdaje. Dobra. Jedziemy do tej góry. Ile nam mamy jeszcze? 600 metrów. To nie tak daleko. Tylko trzeba uważać, żeby w jakieś drzewo nie wjechać. Szkoda zębów. Ostrożnie. Już jestem bardzo blisko. To miejsce nazywa się Kotliną Szwajcarską. Ciekawe. Oho. O kurde, palimy gumę. To tędy spróbujemy. No co jest? Dobra. Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Nie tak daleko już. Już prawie na miejscu. Okej, tu jest właśnie nasze... Tu jest nasz punkt obserwacyjny. Kurde. Wow. Zdaje się, że nawet nie trzeba było. I zobaczcie, to jest taki punkt obserwacyjny na szczycie. A cóż to? O kurde, interakcja. Zaraz zobaczymy, czyżby była jakaś misja? Zaczęła działać? Sam nie wiem, no zobaczymy zaraz, bo nawet nie mam pojęcia, o co chodzi. Może coś się ruszy w końcu. Może jakiś patch wyszedł w międzyczasie, albo po prostu będzie kolejny punkt do misji. Może tu miałem się udać. Bo właśnie tak fabuła tego wymagała. Zaraz zobaczymy. O, odkryliśmy parę miejscówek. No i niestety minęliśmy się z kilkoma. Tutaj trzema, ale tu się jeszcze dostaniemy. Ja zobaczę tą interakcję najpierw. Zobaczymy, co się stanie. Tylko się boję, że znowu mogę coś popsuć. Tylko nie mogę teraz wyjść. Kurde, muszę wyjść normalnie. A to? Ej, słuchajcie, tu miałem jakąś aha. Interakcja. Tu się wchodziło. Dobra. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Zaraz zobaczę. Może się Alan odezwie. Ławeczka jest. Dobra.
I went off on a solo mule deer hunt once, having only packed enough for 3 days. The first day I did 4,000 feet in elevation gain and continued for a few days on a calorie deficit. When I finally harvested a buck, I was so hungry I ate some of the heart raw. I wouldn't recommend it, but it did give me enough energy to get back down.
A to tylko ławeczka jest, więc nie ma tutaj żadnego znaczenia, jeśli chodzi o misję. Tylko jakaś informacja. Zobaczcie, tu mamy tę misję, no ale nie udało się, nic to nam nie dało. Szkoda, szkoda. A tu jest coś ciekawego? Nic, a nic, żadnego punktu z interakcją, więc nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Ławeczka dalej się świeci. Nie możemy z nią nic zrobić, z tą też nic. Dobra, więc zobaczmy, co my tu mamy ciekawego. Wiecie co? Ja się chyba szybko tutaj udam. Do tego schroniska. Chyba że tu podjedziemy jeszcze.
Co tu zrobić? No w sumie tu mam dalej, ale ja bym pojechał na wprost. Poczekajcie, gdzie to jest? Może to zobaczę na mapce. Gdzie to się tam pokazuje? O, tam jest. 800 metrów, ja tu widzę daszek. Nie ma tutaj co polemizować. Ja wsiadam w kłada i jadę tam. Nie jest tak daleko. Dobra. Wsiadamy w naszym... No jak to się wsiadało? Dobra. Dobra. Jedziemy. 800 metrów to nie jest tak... O cholera. Wracaj tu! Chciałem zahamować na ręcznym, no i tak to się skończyło. Dobra. Jest. No i zobaczymy, jaką pełną prędkością pojedziemy. O kurde. No widzicie. O, pięknie. Czołówka. Ale wiecie co, ja zejdę zaraz z tego kłada. Wokoło tego jeziorka mogą być jakieś zwierzaki. A nie chciałbym je bardzo spłoszyć, więc hamulce. Dobra, zostawiam cię tutaj. Może jakiś mulak sobie weźmie tego kłada i się przejedzie. Pójdę już na piechotę. Ale pierwsze zobaczmy, co tutaj ciekawego jest. Wapiti. Ja sobie tutaj zerknę okiem. Owca kanadyjska. Dobra. Tam widzę owcę kanadyjską i chciałbym sobie zrobić takie zawody. Mianowicie, o tutaj są. Strzelać, kurde ile ich jest, z muszkietu i sprawdzić zasięg. Zobaczymy, czy jakąś trafiłem. No tam było takie skupienie tych zwierzaków, więc podejrzewam, że na pewno którąś trafiłem. Tylko zobaczymy, czy ten strzał był udany. Muszkiet tutaj jest niesamowicie. Muszkiet tutaj posiada niesamowicie daleki zasięg. Zobaczymy, jak to tam ten strzał wypadł. Tu są jeszcze. Poszedł kolejny strzał.
Zobaczymy. Tam są chyba w oddali zwierzaki. Widzę je dokładnie. O kurczę, tu są. Zobaczcie, a tu są mulaki. Nie ma tutaj jakiegoś rogacza ładnego, szkoda. A tam? To samo. Mulaki, a tu chyba samiec jest, nie. Nie, jest. Tak, jest, tylko ja muszę zobaczyć, jaką on ma tam ocenę. Chwileczkę. Bardzo łatwy dupa tam. Ale spróbujemy je przywołać. Nie, to gdzie to jest? Poczekajcie. Pobeczałem trochę, ale chyba mnie nie słyszą. Zasięg 150 metrów. Ja sprawdzę jeszcze raz, jaka odległość. 160, nie słyszą mnie. Spróbuję podejść. A kurde, cały czas ten Hunter Mate mi się włącza. Mam. No i co, dziewczynki? Zainteresowane jesteście takim chłopcem? Dalej nic? Łatwy, 137 metrów. Wiecie co, ja do tego chłopca strzelę, bo on jest ładnie bokiem ustawiony. Chyba płucko. I chyba od strzała leży. Tak. Teraz, żeby szybciej przeładowywał nasz predator, to byłoby super. Ładny strzał. Już gotowy. Na kolejny. Ale wiecie co, chyba sobie dam spokój do tego schroniska. Wystarczy na dziś. Całkiem dobre to polowanie mamy tutaj w tym rejonie. Można powiedzieć, że to już jest północny kraniec tego rezerwatu. Będziemy się udawać teraz dokładnie na zachód, na wschód, przepraszam. Północno-wschodnie części rezerwatu. No ładny tutaj nam się trafił ten mulak. O, jaki śliczniutki ma dzióbek. Zobaczcie, ładny. Będzie fotka. No i złotko. A co trafiłem? No i znowu brakło mi do złotka. No trudno. Ale jest. Nie do złotka, tylko do diamencika. Szkoda. Ale zabieram go.
Ciekawe są tutaj te rejony. Tam coś... O kurczę, wróciły nasze... Zobaczcie. Koziołki śnieżne. To może zapolujemy na... No, słyszeliście. Wapiti. Bardzo blisko. Ale to chyba dopiero w następnym odcinku tutaj trochę zabawimy. Obejrzymy tutaj ten rejon. I go sprawdzimy, a tymczasem gdzie ten wapiti się tam odzywał? W sumie nie jest daleko, ale to już nieważne. To już będziemy myśleć nad tym w następnym odcinku. Odkrywamy sobie to schronisko. O, znowu się jakiś drze osobnik. Dobra, moi drodzy, myślę, że w tym odcinku to już będzie wszystko. Ten gameplay obfitował nam w dużo jazdy i całkiem niezłe polowanie. Tam jakiś śnieżynek, ale ja im dam spokój, to już będzie w następnym odcinku, tak jak mówiłem. Jeżeli odcineczek wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, łapeczkę w dół, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!